Jesteśmy emocjonalnie splątani z naszymi rodzicami, czyli przeżywamy nawet jako dzieci już czterdziesto-, trzydziesto-, pięćdziesięcioletnie to, co tam powiedziała mama, co tam powiedział tata, jak nas tam ktoś skrytykował, jak nam tam ktoś czegoś nie zrobił, jak nas tam nie kochał i tak dalej, i tak dalej. Żyjemy cały czas w tym emocjonalnym splątaniu. Mylimy często też w tym emocjonalnym splątaniu role, czyli stajemy się na przykład rodzicami dla naszych rodziców, coś im cały czas załatwiamy, jakoś im tam cały czas próbujemy pomóc. I jesteśmy przede wszystkim w takiej emocjonalnej zależności od nich. Nie dorastamy. To może być bardzo subtelne. To my możemy być bardzo daleko od naszych rodziców, może nam się wydawać, że my mamy z nimi wszystko przepracowane, natomiast gdzieś to w nas taki, jak takie tło naszego życia cały czas się przewija. I dlaczego tak jest? My nie rozumiemy, bo jak mamy to rozumieć? Nie, nie mamy tego w szkołach, nie, nie mamy tej wiedzy tak naprawdę. To jest wiedza taka rdzenna, podstawowa, my jej nie mamy. Nie rozumiemy, jak te role się rozkładają. Nie rozumiemy takiej hierarchii w rodzie, która jest naturalna i polega na tym, że najpierw przychodzą rodzice, potem przychodzą dzieci i pewne prawa i pewne obowiązki mają i dzieci, i rodzice. I to są bardzo proste zależności, ale my nie wiedząc tego, mylimy to wszystko i my stajemy nie w swojej roli, nie jesteśmy dzieckiem prawdziwym w relacji z rodzicami, tylko tkwimy w takim splątaniu, nie potrafiąc się odpępowić i nie rozumiejąc, że kiedy my jesteśmy tacy przyklejeni do naszych rodziców cały czas i chcemy czasami im niejako spłacić ten dług, rozumiejąc, że oni nas przecież wychowali, oni w nas włożyli tyle, tyle swojej pracy, tyle swojego czasu, wysiłku i teraz my się musimy im w jakiś sposób odwdzięczyć. To nie znaczy oczywiście, że nie należy się zajmować rodzicami tam starszymi, zniedołężniałymi, chorymi i tak dalej. Absolutnie nie. To nie o to chodzi. To jest pewna wewnętrzna postawa. Na zewnątrz można się opiekować, można nawet dawać pieniądze, można w jakiś tam sposób wspomagać, natomiast wewnętrznie należy rozumieć swoją rolę w tych relacjach i skupić się na swoich obowiązkach, nie brać na siebie obowiązków rodzica. I kiedy na przykład no już naprawdę dorosła, <laughs> wiekowo przynajmniej, córka czy syn przejmują się za mocno i wchodzą nie w swoją rolę w relacjach z rodzicami, nie mogą iść do swojego życia, oni nie mają po prostu na to siły, nie mamy po prostu energii na to, żeby stworzyć tą swoją rodzinę, swoją już, swoje życie. To też nie tylko rodzina, nie tylko dzieci, to też nasze projekty, nasza nasza obfitość finansowa, nasza samorealizacja i tak dalej, jeżeli my jesteśmy gdzieś tam zwróceni cały czas do tyłu, w sensie nasza uwaga jest skupiona na naszych rodzicach na przykład, czy na starszych w naszym rodzie, jeżeli cały czas tam chcemy coś na siłę oddać. Nie możemy oddać żadnego długu rodzicom, nie jesteśmy w stanie tego spłacić. Jesteśmy w stanie spłacić to tylko i wyłącznie zakładając swoje rodziny, tworząc swoje projekty, idąc do swojego życia. I to jest bardzo ważne. To emocjonalne splątanie z rodzicami, żeby rozplątać. I co można zrobić, jakie tutaj jest zadanie, jeżeli chodzi o ten błąd, jak ten błąd skasować, powiedzmy, naprawić. Trzeba stanąć na swoim miejscu w systemie rodowym i poznać zasady, które panują w tych trzech typach relacji, czyli relacje mamy tylko trzy, tylko trzy typy relacji mamy w życiu. Relacje ze starszymi, relacje z młodszymi i relacje z równymi. I co my w tych relacjach możemy, na co my możemy sobie pozwolić, na co nie. Jeżeli my zaczynamy przestrzegać tych prostych praw, my odzyskujemy energię do swojego życia.